Wydaje mi się, że powinniśmy zerwać.
Co?
Przykro mi, to koniec.
Dlaczego?
Mam nadzieję, że nadal możemy być przyjaciółmi.
Rizab zawsze sugeruje dobrą odpowiedź.
Przyjaciele? Spoko, ale tylko jeśli chodzimy na randki.
Maciek, mówię poważnie. Koniec tego wszystkiego. Tak będzie lepiej dla nas obu.
Nie rozumiem. Dlaczego?
Moje wyjaśnienia nie sprawią, że poczujesz się lepiej.
Jesteś poważna? Dopiero co spędziliśmy ze sobą cudowny czas. A teraz chcesz mnie rzucić?
Tak.
To daj mi powód. Coś zrobiłem?
Dobra, powiem, kocham kogoś innego.
Co? Kogo?
Nie powiem.
Świetnie. Nie potrzebuję cię.
Cieszę się, że dobrze to przyjąłeś.
Zamknij się! Myślisz, że jesteś taka piękna i wyjątkowa? Całowałem się z inną tydzień temu.
Zdradziłeś mnie? Z kim?
Nie powiem.
Jeśli powiesz, z kim się całowałeś, powiem ci, w kim jestem zakochana.
Okej. To była Monika.
Kto?
Nie udawaj, chodzisz z nią na angielski. Teraz twoja kolej.
No tak, jestem zakochana w twoim bracie.
Co? W moim małym bracie?
Nie udawaj zaskoczonego, on jest lepszą wersją ciebie.
On ma 14 lat.
No i co? Za kilka lat będzie idealny.
Co ty gadasz?
No tak, jest przystojny i nawet twoi rodzice go bardziej kochają.
Nigdy więcej się do mnie nie odzywaj.